The secret side of me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly.
Jesteśmy przed Aldi. I były tutaj pyszniutkie, hot, gorące psy. Tu, tu. I były takie normalnie, że hej. I teraz opowiem, zmieniło się. Jest teraz hot dog był słodziutki, pyszniutki dwa pięćdziesiąt, a teraz zmienili złodzieje jedni. Jest po cztery złote i już jest niedobry. Opowiem żart, kawał. Przychodzi żul do żula pod Aldi <laughs> i on do siebie mówią: proszę pana, <laughs> nie ma pieniędzy. Tylu. <laughs> I on później gada do tego żula: proszę pana, ja chcę iść. A ten drugi żul mówi, to kupi sobie po hot dogu. No, to jest <laughs> kawał. Więc y, tak. No i właśnie żalę się na ten sklep. To w ogóle już powinno być. Tu jest miejsce zbrodni. Tragedia narodu polskiego. Jak to jest, że osoba mojego sortu, taka jak ja, nie może dobrego sobie hot doga w Aldi wieczorem sobie wszamać? Oszczerstwo, naprawdę. Szaleństwo cenowe. cztery złote. Ostatnio jak tu byłem, było dwa pięćdziesiąt. No ale już, kurde mol, przejdźmy do tego. Jakieś pakowanie. Tutaj widać, że w początku wydaje się dobry. Jest, wiecie, cebulka, jakieś tam tete. Ale naprawdę, uwierzcie mi państwo, że jak przejdziemy do degustacji, to nie będzie tak dobrze. Kurde molno. Teraz degustacja tego, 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 tu, tamtego, tego, tu, tego. Degustacja. Więc próbujemy. Było się żuje. Kurde mol, no niedobre. Trzeba zapić. Odłożę to, bo o, wypadło. Otwieramy. Trunek. Trzeba zapić czymś dobrym. Dmucha jak wulkan, że hej! O. Się wylało prawie. Proszę zobaczyć. Tu. A się bulga, o.
Tłuste bąble, dobry smak Perwolu, mój ulubiony. Ale wracając do tego hot doga, to jedyne, co o nim sądzę, że był dobry, tani, smaczny, dobry i teraz jest bardzo niedobry, nie lubię. Kurde mol, no naprawdę, no. Tak zepsuli takie dobre, dobre żarło, no. Także, nie wiem. Tu położę. O, o, nie. Przepraszam, pani.